Cześć, witam Was na podcaście Zdrowsze Myślenie. Dziś postaram odpowiedzieć się na pytanie, co to znaczy być szczęśliwym. Być szczęśliwym oznacza wiarę w siebie, podbudowywanie siebie, sprawianie sobie małych prezentów. Zobaczcie na tekst piosenki Sylwii Grzeszczak pod tytułem Małe rzeczy. Cieszmy się z małych rzeczy, bo to wzór na szczęście w nich zapisany jest. Czyli być szczęśliwym to nie znaczy mieć wszystko, a mieć kilka rzeczy, które sprawiają szczęście. Być szczęśliwym nie oznacza mieć górę forsy albo mieć najdroższe rzeczy, na przykład ubrania, samochód, telefon itd. Czyli być szczęśliwym znaczy mieć wiarę w siebie, cieszyć się z małych rzeczy. Na koniec, odpowiedź na pytanie, co to znaczy być szczęśliwym? Moim zdaniem być szczęśliwym znaczy mieć małe rzeczy, które cieszą. Dzięki za dziś i do zobaczenia za tydzień. Pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach w tym temacie, a także o subskrypcjach z dzwonkiem, aby powiadomienia do Was przychodziły. Cześć!